Pokaż prawdziwą Polskę sąsiadom. To tytuł projektu, w ramach którego Tarnobrzeg odwiedzili dziennikarze z Kaliningradu. Najpierw spotkali się z prezydentem w Urzędzie Miasta, później podziwiali piękno tarnobrzeskiego akwenu. Park Krajobrazowy Puszczy Rominckiej oraz Fundacja Puszczy Rominckiej dzięki dofinansowaniu uzyskanemu z Ministerstwa Spraw Zagranicznych realizują projekt Pokażmy prawdziwą Polskę sąsiadom, w ramach którego organizowane są m.in. wyjazdy studyjne dziennikarzy rosyjskich z obwodu kaliningradzkiego do Polski. W czasie wyjazdów prezentowane są dobre praktyki związane z rewitalizacją miast i obszarów funkcjonalnych. Ponieważ Tarnobrzeg może pochwalić się na polu rewitalizacji bardzo spektakularnym sukcesem zagospodarowaniem obszaru po dawnej kopalni siarki, rosyjscy dziennikarze zawitali i tutaj. W Tarnobrzegu powitał ich prezydent miasta, który opowiedział gościom historię Tarnobrzega, zaś dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji opowiedział ciekawostki dotyczące jeziora.
My zaczęliśmy już nasze spotkanie. Ja już miałem okazję opowiedzieć o Tarnobrzegu, powiedzieć co nieco o jeziorze i za chwileczkę oddam głos naszym pracownikom po to, żeby bardziej przybliżyli to, co my zamierzamy robić nad naszym jeziorem. Historia to moja domena, już o tym opowiedziałem, a przyszłość, co prawda to też ma być, musi być i powinna być moja domena, ale myślę, że wsparcie tutaj będzie również miłe ze strony osób, które się na tym dobrze znają.
Jak mówił pan prezydent, mieliśmy tutaj kopalnię siarki. A w tej chwili ta kopalnia, jak mówił, miała 100 metrów głębokości, mamy jezioro. Wiadomo, że siarka nie jest przyjazna dla środowiska i tak nasze miasto było postrzegane, a w tej chwili stajemy się miastem turystycznym. Podpowiem tylko, że ta głębokość kopalni była 100 metrów, w tej chwili jezioro ma 40. To wyobraźcie sobie Państwo, ile trzeba było pracy, żeby tą siarkę jak gdyby zabezpieczyć, żeby w tej chwili było bezpiecznie.
Słuchanie ciekawostek o jeziorze zakończyło się wycieczką nad jego brzegi.
Очень красивый город, очень красивое озеро. Главное, что это действительно чудо.
Bardzo dobre wrażenie zrobiło na mnie to miasto.
Его тут не было, и вдруг оно развелось.
Jezioro to cudowny obiekt. Jeszcze pogoda nam dzisiaj dopisuje.
Вдобавок, большой бонус – хорошая погода. У нас в Калининграде больше дождей, чем солнечных дней.
W Kaliningradzie latem pada dużo deszczu, więc naprawdę się cieszymy.
Мы это очень ценим, поэтому спасибо вам за все это.
Jest wspaniale. Jedną z atrakcji jest właśnie przejazd tyrolką. Czy pani się odważy?
Да, да.
Oczywiście, że tak. Znalazłam już kompana do zjazdu. Boję się trochę, że gdzieś pośrodku się nagle zatrzymam. Wszystkie drogi mogłyby być takie i fajnie, gdyby w taki sposób można było się dostać do Kaliningradu od razu. Tarnobrzeg był drugim miastem, które dziennikarze zwiedzili w tym roku. Jakiś czas temu odwiedzili Łódź.